No i wam powiem, nie?
Mam to zrobić z lampą.
Faktyczną opowieść, nie? O takim psie. Więc pewna dziewczynka, rodzice pewnej dziewczynki wyjechali na, gdzieś tam, nie? Na wesele czy coś tam, zostawili tę dziewczynkę z psem. No a ona się bała mieszkać sama, znaczy sama spać, ale zawsze jak się kładła, to wystawiała rękę i ten pies tak mniej więcej pod spodem ten yy, i jak wystawiała rękę, to on jej lizał tą rękę i wtedy się nie bała, nie? No i dobra, i ona tak, wiesz, czy, czegoś tam, coś tam zapukało w chacie, coś tam ten, ona wystawia rękę, pies jej liże, wszystko jest okej, nie? No, <clears throat> ale po jakimś czasie te lizanie, nie? No i dobra, nie? I y, usłyszała takie...
Znaczy co?
Dziękuję, dziękuję.
Co to jeszcze raz? Znaczy, w jakim czasie to idzie?
Jakiś... Po jakimś czasie to lizanie, no dobra.
W jakimś czasie tego lizania coś ją nie za zaniepokoiło, słuchajcie.
Mm.
Zmiana miejsca akcji, wiecie, to jest taki film.
Lizać.
No, no.
Paradoks.
Usłyszała kapanie w łazience, nie? Takie kap, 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 kap.
To mają być straszne historie, tak?
Ale, ale słuchajcie, ale wystawiła rękę i pies ją polizał, nie? No ale mówi, dobra, zaczął kapać, kap, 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 nie? I idzie do tego, do tej łazienki, nie?
Ale ty nie idź, bo...
Otwiera drzwi, a tam pies powieszony za jajca z napisem: duchy też potrafią lizać.
Ue, teraz walne, nie? I ja pierdzielę.
Dziękuję.